Cztery takie solidne golonki zrobiłem w piekarniku bez wstępnego gotowania. Pieczona golonka, przy której pracy jest niewiele. Zapraszam na film. Witam Was serdecznie wieczorową porą. Przede mną piękne cztery golonki, które zamierzam jutro podać na stół. Jutro w godzinach późno popołudniowych, bo czas obróbki trochę mi zajmie. Ale popełniłem jakiś czas temu taki filmek, że robiłem golonki na grillu i one wtedy wyglądały tak. Mam zdjęcie, daję. Link do filmu możecie mieć tutaj. Ale generalnie w tym filmie nic innego nie pokażę poza takim dodatkowym dowodem, bo wtedy dostałem takie opinie, że nie da się zrobić golonki tylko na grillu, bo to będzie podeszwa. No, <laughs> w tamtym filmie widać, że to z podeszwą nic nie miało wspólnego i mięsko się rozpada. Ale też tamte golonki jakoś szczególnie wielkie nie były. No tu mam 4 golonki i ponad 5 kg na tych 4 golonkach, co też jeszcze nie są szczytowe, no ale to są największe, jakie zdołałem dzisiaj dostać. Więc 5,4 kg łącznie to ma z kostkami, ze wszystkim. I to też wykonam tą samą technologią. Żadnego wcześniejszego gotowania, żadnego sous vide, żadnego długiego marynowania. Chociaż to akurat nie przeszkadza, ale da się też to zrobić w krótszym okresie, w krótszej perspektywie czasowej. A już na pewno nie ma konieczności, żeby to najpierw zagotować, zmiękczyć, dopiero potem podpiekać. Ja to wszystko od początku do końca wykonam w piekarniku i zgoda, zajmie to trochę czasu. To prawda, że zajmie to trochę czasu, ale roboty przy tym praktycznie nie ma żadnej. Może łącznie, sumarycznie 10 minut na cały proces, który wiele godzin trwał będzie. Ale też z drugiej strony nie ma się czego bać, że się coś nie uda, że goście się pół godziny spóźnią i to będzie już potrawa zmarnowana. Nie, ta potrawa jest dość odporna na czas i poza tym, że musi jakiś czas upłynąć, żeby to się stało miękkie, rozpadające się fajne mięsko, to spokojnie można to 30 minut, może nawet i godzinę dłużej przeciągnąć, tylko obniżyć trochę temperaturę i będzie spokojnie na gościa, którego tym macie zamiar uraczyć, może spokojnie czekać. Dobra, przyprawcie sobie jak chcecie. To już jest wasza indywidualna kwestia smakowa. Nie przesadzać z solą, dlatego ja Przyprawiając to dzisiaj, a jutro to obrabiając, daję sól zwykłą w ilości 2 łyżeczki na jedną golonkę. To zawsze można sobie dosolić, jak już będzie na talerzu. I to w niczym nie przeszkadza. Nie dać za dużo. Mniej można. Jeżeli chodzi o przyprawy, ja sobie dałem tutaj ostrą paprykę, pieprz, mielony czosnek i jakąś przyprawę ziołową. U mnie to jest przyprawa myśliwska, mieszanka, ale równie dobrze może być tymianek dla aromatu. Po łyżeczce ja to wszystko zmieszam, dodam do tego sól i to tym wszystkim mieszaniną przypraw te golonki natrę. Ale wcześniej każdą z tych golonek trzeba przynajmniej w 4 miejscach naciąć skórkę, bo w trakcie pieczenia to ona nam wywichruje tą golonkę całkowicie. I jeżeli chcecie zachować formę, to po nacięciu trzeba to związać sznurkiem. Obronimy się przed tym, żeby to skórka ściągała, ale z drugiej strony, jeżeli chcemy zachować formę, to mięso i włókna mięśniowe też się będą kurczyły i będą się rozpadały. W związku z tym ta golonka nam się rozczapieży. Chcecie zachować formę? Zwiążcie sznurkiem. Albo tak jak ja, za przeproszeniem, możecie to olać. Ja tylko natnę i to myślę, że w 6 częściach. Chodzi mi też o to, żeby w wielu punktach ciepło mogło dookoła dochodzić. Nie będę tego związywał, chociaż mogę, tak jak powiedziałem, dla zachowania formy, ale i tak, i tak to na talerzu <laughs> rozparcelowywał będę. Więc nacinam w 6 punktach, przyprawiam, wkładam do pojemnika, wrzucam do lodówki. Jutro będę wszystko robił w piekarniku i to za jednym podejściem będą 3 etapy, ale to już wszystko w narracji opowiem. Szkoda gadania. To jest naprawdę bardzo proste i tylko w piekarniku da się zrobić i golonka będzie mięciutka, będzie się rozpadała. Jedyne, co się może zdarzyć, jeżeli gdzieś przegapicie, że jeżeli za mocno przypieczecie skórkę, to w tym momencie, kiedy byście przystępowali do jej jedzenia, to ona może być trudna do pogryzienia. Ale broń Boże, jej nie wyrzucajcie. Jeżeli już tak Wam się zdarzy, że przeholujecie trochę, no to zostawcie ją do następnego dnia. I następnego dnia, bo zwykle taki golonek za jednym posiedzeniem się nie da zjeść. No, są tacy, co potrafią. Ale jak Wam jakieś resztki zostaną, wrzućcie to do pojemnika, zamknijcie następnego dnia, jak otworzycie, to wszystko, nawet taka mocno przypieczona skórka staje się jak najbardziej miękka, dobra do gryzienia i nadal, nadal smakowita. Ja zresztą uwielbiam dojadać resztki golonki następnego dnia, jak one są na zimno. <laughs> Ale żebym się nagadał, wystarczy. Czas się brać za robotę.
Przecinam skórę, ale nie tnę nożem głęboko. Mieszam przyprawę i nacieram nimi golonkę, a potem wstawiam do lodówki. Następnego dnia wstawiam do zimnego piekarnika, zdejmuję pokrywę i ustawiam 170-180 stopni i termoobieg. Po około godzinie obracam. Minęło 90 minut. Zakładam pokrywę i dalej piekę bez termoobiegu. Przez 3 godziny. Po tym czasie sprawdzam miękkość i jak jest dobrze, to opiekam golonki ponownie, bez pokrywy i z termoobiegiem. Mięso i skóra są już miękkie, więc opiekam do efektu, który mi się spodoba. Wtedy wyjmuję i podaję na stół. Jak mówiłem, trochę to trwa, ale wysiłku bardzo niewiele. To, co się wytopiło z golonki, można dodać do bigosu czy kociołka opartego na kapuście, słodkiej lub kiszonej, jak kto woli. Mam nadzieję, że słychać, jak tutaj skórka chrupie. Jest taka, jaka być powinna. Jest podpieczona. Może gdyby się trafiła w tym momencie, że gdzieś jest za twarda, to jak ją zostawicie dzisiaj i jutro rano wyjmiecie z pudełeczka, to będzie podpieczona i zdecydowanie bardziej miękka. Ale to mogą być malutkie fragmenty, gdzie ona jest zbyt mocno przypieczona, jeżeli w kuchence przeciągnęliście. A zresztą, co do reszty, no zobaczcie, że to jest tak mięciutkie, że mięsko się totalnie rozpada. <laughs> Nie będę tutaj tego już Dłużej przytrzymywał, bo goście czekają dzisiaj uroczysty obiad z zacną ilością golonki. Spróbujcie sami, jak widzicie, da się, naprawdę da się. To <laughs> roboty wiele nie ma, czasu, tylko czasu i praca piekarnika. No i jakiś koszt na zużycie energii, ale przecież piekarnik przez cały czas nie pracuje, on podgrzewa się tylko co jakiś czas. Jak jest to pod pokrywką, to całkiem, całkiem szybko, całkiem fajnie idzie i całkiem rzadko się włącza, bo temperatura jest ładnie trzymana zarówno w samym pojemniku, jak i w piekarniku, który zamknięty jest. Muszę spróbować. Obym się nie poparzył, bo to jest piekielnie gorące. <laughs> Widzicie? Widzicie, jakie to jest miękkie, jak to się rozpada, jak to pięknie paruje. Domowa, mięciutka golonka bez wstępnego gotowania. Spróbujcie sami. Zapraszam na kolejne odcinki, jak się podobało, dajcie łapkę w górę. I domowe było, jest i będzie lepsze. To jest moje hasło. Domowa goloneczka kosztowała tyle, ile kosztowała w sklepie, no i trochę energii. W knajpie za to trzeba zapłacić dużo, dużo więcej i nie zawsze dobrze zrobią. Zapraszam na kolejne odcinki. Hej, cześć!